Cześć, siemanko, z tej strony Kalusiayt, a w dzisiejszym odcinku gramy w House Flipper. Dzisiaj kupujemy dom albo nieruchomość, malujemy wszystko, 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 a wtedy sprzedajemy. A jest o wiele większy zysk niż z tych małych zadań. Pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować, i zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. Aha, tutaj mamy to. Sobie przygotowaliśmy. A. <laughs> Jeszcze nie mamy tego. A, nie to. Tutaj takiej opcji, żeby płytki robić. A więc trochę słabo. Bo do domu by się przydało takie coś. Chyba że po prostu w łazience będzie biała ściana. <laughs> Albo jakaś, nie wiem, taka bardziej łazienkowa. Nie wiem. A, teraz kupujemy dom. Mamy czterdzieści tysięcy. Yy, albo milionów? Nie wiem. <laughs> I najtańsze jest to. Ja bym zaczęła od tego rzeczywiście. Domek kempingowy to jest. Niewielki dom na szerokiej działce do remontu, ale w pełni wyposażony. No i bardzo brudny przy okazji. <laughs> Dobra, kupujemy. Ale brudno. To jest to, tak, tak. A, to to ja wiem, że widzimy tutaj takie, że tak powiem, komentarze. Czy coś w tym stylu. Komentatorzy chyba. Nie wiem. No na razie takie coś robimy. I no nie wydaje mi się uprzątnięty jak na razie. O, tu, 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 tu. A jest tutaj łazienka? Chyba tu. O. Teraz sobie usuniemy wszystko. Ja zawsze tak robię, że wszystko, wszystko, wszystko usuwam. Wszyściutko. Ja myślę, że to akurat nie jest potrzebne. Chyba że do biura, to oczywiście. Ale zrobimy tutaj taki domek. <clears throat> No to teraz sprzątamy. Hmm. O, tu. Ojejku, jak brudno było. O, tutaj. A, czekajcie, czekajcie. O. Y, ostatnio się widz pytał, na czym to się gra. I odpowiedziałam, że na komputerze. Y, ja to mam ze, nie wiem, czy dobrze powiem, Steam. Z takiej jakby aplikacji. Tylko że za to się wtedy płaci. Nie wiem, może znajdziesz w internecie takie za darmo, ale nie wiem. To jest brudne? Tak! Ja myślałam, że to takie jest. <laughs> Tutaj to ja wiem, że brudne. Trzeba kupić drabinkę. Tutaj chyba. Tak. A może rusztowania? O. No. Bo nie wiem, czy na drabinę to by zadziałało. O, chyba to jednak drabina by się przydała lepiej. Nie. <laughs> Nie wiem. O! O! Dobra, jest okej. No. O, o, o. Sekundkę. O, tutaj. Spokojnie, ta muzyczka się czasem tak zacina, ale to już normalne. <laughs> I znów ten straszny dźwięk. A mogą rusztowań nie sprzedawać. <laughs> No to zaraz kupimy od nowa. A. O, szybszy sobie damy. Mm. O, moment. Możliwość negocjacji. No i teraz to rusztowanie. O. A, jeszcze nie w tą stronę. <laughs> Czekajcie. Może tak.
O. To się to może tak? Da się! O, to fajnie. Nie wiedziałam. Nie, może jakoś tak? Nie, to, to, to chyba można zask- zeskoczyć. O. No. Gotowe. <laughs> A tutaj czyste już. Teraz w środku trzeba posprzątać. Aha, tutaj już, tutaj też. Ale to też trzeba usunąć. O, to zostawię. Przepraszam was, jeżeli słychać, ale mój sąsiad zaczął wiercić. Tu nie posprzątałam. Ech, czekajcie. O, teraz przeskoczyło. Co to jest, że... O, teraz można. A wcześniej nie można było. Chyba. <laughs> Tak mi się wydaje. Tutaj jest czasem tak, że wymaga gipsu. Ale tutaj chyba nie. Chociaż nie wiem. No dobra. Tutaj myślę, że będzie... Sekundkę. Tutaj będzie łazienka. A tutaj nie wiem, czy sypialnia, a tutaj będzie... Tak, tutaj będzie sypialnia, a tutaj będzie salon z jakby łóżkiem. Nie, kuchnią. No. Myślę, że ten odcinek będzie na kilka podzielony. Albo na dwa, nie wiem. Tak jak wtedy remontowaliśmy yy, biuro. Wow! Tego to tutaj nie było, naprawdę. No. To myślę, że najpierw zaczniemy od ścian. W salonie. Taką ja bym jakąś... A nie, bo my chyba nie możemy. No, to farby.
Nie wiem, to damy. Myślę, że dwie starczą. Nawet za dużo chyba będzie. <laughs> Mm. To damy. No w łazience to będzie biało, myślę. Tu jest. Nie wiem, dwie dam. <laughs> Bo nie wiem. Yy, o. Tak, ja tu chciałam usunąć. Yy, tak, okna też będzie trzeba umyć. Ja to myślę, że najpierw pomalujemy, podłogę zrobimy, dopiero później umyjemy okna. O, i od razu widzę brud. <laughs> Tutaj też. Ojej, farba się skończyła. Już czyszczę. Okej. A, farba się skończyła.
O, czy mam? Mi się podoba. Bardzo. Ładnie. A, lampki trzeba usunąć. Jakieś ładne kupić. To mi się nie podobają, szczerze. A no tak, nie przełączyłem. Ale ładny. Ten kolor mi się bardzo podoba. Myślałam, że on taki bardziej zielonkawy będzie. On taki, nie wiem. Mi się podobają właśnie takie, nie wiem, to jest taki morski jakby kolor. Mi się takie mega podobają. Znów ten dziwny dźwięk. <laughs> Dobra, słuchajcie. Myślę, że w dzisiejszym odcinku to na tyle. Będzie z tego druga część, więc widzimy się tak jakby u mnie za chwilkę, a dla was, nie wiem, jutro, dwa dni później, trzy, cztery, nie wiem. No, a więc pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. Cześć!